Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Cieszę się, że w kolejnym dniu nowego roku możemy wspólnie studiować Słowo Boże i dziękuję za to, że przez tak długi czas jesteście z nami, że dochodzą nowe osoby do naszej YouTube'owej rodziny. Mam nadzieję, że z czasem nasz wirtualny zbór będzie jeszcze większy i że będziemy mogli właśnie wspólnie wzrastać w Chrystusie, w poznawaniu Jego Słowa. To nie jest tylko tak, że wy jesteście ubogaceni na przykład materiałami, które tutaj serwujemy na naszym kanale, bo często tak mówicie, że tak jest, ale my również jesteśmy ubłogosławieni poprzez feedback, który otrzymujemy od was. Dlatego jest to obopólna korzyść, obopólne takie błogosławieństwo i chwała Bogu za to, że dał dzisiaj takie możliwości, że możemy właśnie nawet będąc daleko od siebie, być sobie bliscy i czuć niemalże fizyczną bliskość w momencie, w którym widzimy siebie poprzez łącza internetowe. Dzisiaj chciałbym przestudiować z wami fragment z trenów Jeremiasza, albo te, inaczej tak zwanych lamentacji, które no, sugerują, jak sama nazwa tutaj nasuwa na myśl, że są czymś smutnym, czymś takim dobijającym, są takim narzekaniem i tak dalej. Ale nawet wśród takich treści znajdują się pewne takie perełki, pewne myśli, które warto jest podkreślić. I jedną z takich myśli jest właśnie trzeci rozdział Trenów i tam werset dwudziesty drugi. Niewyczerpane są objawy łaski Pana. Miłosierdzie Jego nie ustaje. Niesamowity obraz Pana Boga, prawda? Gdybyśmy przestudiowali wcześniejsze fragmenty, zanim ta wypowiedź się tutaj pojawia, to Jeremiasz pisze o strasznych rzeczach. On pisze o zniszczeniu Jerozolimy, o tym, jak właśnie wszystkie domy są popalone, jak kobiety były gwałcone, jak ludzie byli uprowadzeni, jak po prostu wiele brutalności było, zła zaznali. On, on nie mógł sobie z tym poradzić, psychicznie po prostu nie był w stanie tego znieść. Mówi: Boże, dlaczego? Ja, ja się pytam Ciebie, czemu? Ja krzyczę, błagam, proszę Cię, żebyś odpowiedział, a tutaj zdaje się, że Ty w ogóle nie słuchasz mnie, ani nic. I, i tak narzeka po prostu strasznie i bardzo przejmuje się losem swojego narodu, chociaż on sam był ocalony przez Boga i miał się dobrze. I wrogowie byli do niego bardzo życzliwie nastawieni, nawet go wolno puścili, pozwolili mu ziemię zakupić i tak dalej. Ale on jednak bardzo utożsamiał się właśnie z narodem izraelskim, bolał nad tym, że pomimo tylu różnych ostrzeżeń naród odwrócił się od Boga i nie zważał na jego przykazania, na jego ostrzeżenia. Mówi: Boże, czemu tak się stało? Jak długo będziesz się gniewał na nas? A potem nagle taka refleksja przychodzi. Mówi, wspominanie własnej niedoli to jest piołun i trucizna, a przecież niewyczerpane są objawy łaski Pana, miłosierdzie Jego nie ustaje, każdego ranka odnawia się na nowo i tak dalej. Zobaczcie, co tak naprawdę Jeremiasz tutaj mówi. Dzisiaj do nas. Nie ma takiego doświadczenia, nie ma takiego bagna, nie ma takiej sytuacji, z której Bóg nie byłby w stanie nas wydostać. Nie ma takich okoliczności, w których łaska Boża w jakikolwiek sposób byłaby ograniczona. I to jest w pewnym sensie też kontynuacja tego, co mówiliśmy wczoraj. Musimy nauczyć się dostrzegać niebiańską rzeczywistość, te dowody łaski Pana, które zsyła na nas każdego dnia. Bo skoro ta łaska jest niewyczerpana i każdego dnia odnawia się, to oznacza, że jeżeli tego nie dostrzegamy, to nie coś z Bogiem czy z Jego łaską jest nie tak, to z naszym duchowym wzrokiem jest coś nie tak. Pan Bóg chce nam błogosławić w każdym dniu. Pan Bóg jest z nami w każdym momencie naszego życia. Jego miłosierdzie jest niczym nieograniczone. Dlaczego więc, można powiedzieć, złe rzeczy przydarzają się dobrym ludziom? Tak często się ludzie zastanawiają. I to jest jedno z egzystencjalnych pytań, które u wielu przekreśla Boga. Gdyby Bóg istniał, nigdy w życiu nie spotkałyby mnie takie złe rzeczy, albo na przykład, nie wiem, nie byłoby obozów koncentracyjnych, czy nie wiadomo czego tam jeszcze. Ale zwróćcie uwagę, kochani, że nie tylko Pan Bóg działa na tym świecie, ale również i diabeł. I chociaż Bóg jest wszechmogący i mógłby kiwnięciem jednego palca wszystko załatwić, to jednak Bóg, jeżeli chce być sprawiedliwy, chce być uczciwy, musi pozwolić na to, żeby nie tylko On pokazał swoją moc i to, co On ma do zaoferowania człowiekowi, ale również musi pozwolić na to, żeby diabeł zamanifestował swój charakter. Dlatego, że każdy człowiek musi dokonać wyboru, któremu Panu chce służyć. A żeby dokonać wyboru, to musi znać ofertę każdego z nich i charakter każdego z władców.
Gdyby tylko Bóg mógł pokazać siebie, swoje możliwości i swoje błogosławieństwa, diabeł by przyszedł i powiedział: słuchaj, a dlaczego ty możesz tutaj człowiekowi zaoferować coś, a ja nie? Zresztą, czy nie powiedział tak na przykład w przypadku Hioba? Bóg powiedział: widziałeś mojego sługę Hioba? Nie ma mu równego na ziemi. Mąż to sprawiedliwy, nienaganny, po prostu fantastyczny człowiek. A diabeł mówi tak: myślisz, że za darmo on taki jest? Otoczyłeś go zewsząd opieką, błogosławieństwem, zapewniłeś mu dostatnie życie. Wystarczy, że mu to zabierzesz. Zobaczysz, będzie ci klnął prosto w twarz. I Pan Bóg mówi: dobrze, spróbuj. I okazało się, że Pan Bóg miał rację. I co? I diabeł mówi: a no ale to dlatego, że nie pozwoliłeś mi dotknąć jego. Pozwól mi jego dotknąć. To wtedy zobaczysz, że będzie przeklinał ciebie. On mówi: jeżeli musisz, dotknij go, ale nie możesz go zabić. Uderzył w niego złośliwymi wrzodami, a Job co powiedział? Nawet gdyby mnie zabił Wszechmogący, będę mu ufał. Dlaczego Job się tak zachował? Czy on miał jakiś mózg wyprany? Może był jakimś masochistą? Może lubił po prostu yy, przeżywać ból i cierpienie? Nie. Ale on znał swojego Boga. Może nie znał go w pełni, bo później na sam koniec powiedział: tylko ze słyszenia Ciebie znałem, a teraz moje oko ujrzało Ciebie. Więc wszedł w głębszy wymiar poznania Boga, ale jednak na tyle, na tym etapie, na którym się znajdował, znał Boga, że wiedział, ile mu zawdzięcza, wiedział, kim on dla niego jest i wiedział, jak niesamowita jest jego łaska. Dlatego nikt i nic nie było w stanie oderwać go od jego mistrza. I teraz pytanie, które każdy z nas powinien postawić sobie dzisiaj, brzmi: czy dostrzegam w swoim życiu każdego dnia niewyczerpane objawy łaski Pana i dowody Jego miłosierdzia, jakie okazuje względem mnie? Wiecie, bo tego można i nawet trzeba się nauczyć. To nie jest coś naturalnego dla człowieka, żeby w taki sposób myślał i żeby takie rzeczy dostrzegał. Ostatnio miałem rozmowę z pewnym człowiekiem, który miał pretensje do Boga i który mówił, że nie rozumie tego, dlaczego jego syn w nastoletnim wieku, w okresie dojrzewania, zachorował na epilepsję.
Mówi, wszystko było dobrze, gdy był malutki, miał jeden atak, a potem przez szereg lat, piętnaście, szesnaście czy tam ileś, nie miał nic i teraz nagle, gdy dojrzewa, to wszystko wróciło i jest naprawdę kiepsko. On mówi, ja się gniewam na Boga, jak, jak On mógł w ogóle coś takiego zrobić? I wiecie, wtedy mu powiedziałem pewne słowa, a jeszcze do, do jakiegoś czasu i nie potrafiłem tak myśleć, ale tak jak mówię, człowiek wszystkiego może się nauczyć w miarę, gdy doświadcza pewnych rzeczy. I mu mówię, słuchaj, masz do wyboru albo mieć do Boga pretensje o to, że twój syn zachorował i że cierpi. To jest normalne, jeżeli kochasz swoje dziecko, bo pragniesz dla niego tego, co jest najlepsze, albo możesz okazać Bogu wdzięczność za to, że przez te piętnaście szesnaście lat uchronił twojego syna przed nawrotem tej choroby i nie musiał brać ani lekarstw, ani niczego. A może akurat jest to jakaś metoda, za pomocą której Pan Bóg chce przyprowadzić twojego syna do siebie. Bo wiem, że ten chłopak też prowadził takie różne życie. I teraz wiecie, no mamy do wyboru. W momencie, w którym przychodzą jakieś doświadczenia, albo możemy powiedzieć, Panie Boże, dziękuję Ci za to, że okazałeś mi łaskę, albo możemy mieć pretensje do Boga, Boże, dlaczego mnie to spotyka? Wiecie, ja na przykład, jak moja córka chorowała, bo mam trzy córki, moja średnia córka bardzo dużo chorowała, miała pięć operacji, każda z nich zagrażała jej życiu. Ja miałem w pewnym momencie pretensje do Pana Boga, kiedy już tych doświadczeń naprawdę pod tym względem było tyle, że ciężko było to znieść. Ale mieliśmy wsparcie przyjaciół, mieliśmy wsparcie naszego wspaniałego zboru. I, i wspólnie po prostu przeszliśmy przez to doświadczenie. Ale pojawiły się w pewnym momencie pytania, mówię, Panie Boże, dlaczego? Jednak później przyszła taka refleksja i zrozumiałem. Mówię, zobacz, nie, nie miej pretensji do Boga, że twoja córka jest chora. Popatrz, że na przykład za każdym razem potrafił załatwić wybitnych specjalistów, którzy przeprowadzali zabiegi. Że chociaż operacja teoretycznie miała się nie udać i miała być taka skomplikowana, że zagrażała jej dalszemu zdrowiu i życiu, to ona jest zdrowa, żyje, rozwija się prawidłowo, wszystko jest w porządku. I, i wiecie, to jest tylko kwestia przestawienia pewnego sposobu myślenia i, i nauczenia się dostrzegania Bożego działania w różnych sytuacjach, nawet najtrudniejszych. W liście do Rzymian osiem dwadzieścia osiem jest napisane, że Pan Bóg we wszystkim działa ku dobremu z tymi, którzy Go miłują. Więc nawet z najgorszej sytuacji potrafi wyprowadzić coś dla naszego dobra. Potrafi najgorsze okoliczności obrócić na naszą korzyść.
Jeżeli Mu ufamy i według tego, co ten tekst mówi, jeżeli Go miłujemy, jeżeli jesteśmy Mu posłuszni. Więc masz dzisiaj do wyboru. A bo każdy dzień jest przecież decyzją, którą podejmujemy. Masz dzisiaj do wyboru. Albo będziesz biadolił i narzekał, że w życiu spotyka cię tyle zła i dlaczego akurat ty doświadczasz czegoś takiego. Albo podziękujesz Panu Bogu za to, że dawał ci siłę, dawał ci możliwości do tego, żebyś był w stanie przetrwać tą sytuację do dzisiaj. Poprosisz Go o dalsze prowadzenie, o Jego wskazówki, o ochronę. Decyzja należy do ciebie. Pozwólcie, że pomodlę się na koniec. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, dziękujemy Ci za to, że jesteś takim cudownym, wspaniałym Bogiem. Bogiem, który jest pełen łaski, pełen miłosierdzia, pełen współczucia. Bogiem, który pochyla się nad naszą nędzą, który odczuwa nasz ból, który przeżywa razem z nami rozterki, smutki, słabości, który potrafi z nami płakać i potrafi się z nami cieszyć. Nikt w całym wszechświecie nie jest tak empatyczny jak Ty. Ale Boże, my często z powodu naszego bólu, gniewu, pretensji nie dostrzegamy tego, że taki właśnie jesteś. I dziękujemy za to, że poprzez treny Jeremiasza dzisiaj nam o tym przypomniałeś. Że nie jesteś Bogiem deistycznym, który wykonał swoją robotę w postaci stworzenia świata, a potem odwrócił się na pięcie i mówi: radźcie sobie beze mnie. Ale że jesteś Bogiem, który jest zaangażowany cały czas w losy tego świata i w losy każdego pojedynczego człowieka. Boże, spraw, abyśmy w dzisiejszym dniu mogli Ci bardziej zaufać, mogli bardziej otworzyć swoje serca i umysły, abyś nauczył nas patrzeć tak, jak Ty patrzysz, abyś nauczył nas dostrzegać to, co Ty dostrzegasz. Żeby w naszym życiu było więcej wdzięczności za to, co od Ciebie otrzymujemy, zamiast traktować to jako coś oczywistego albo domagać się jako czegoś, co nam się należy. Nic nam się nie należy. Jeremiasz pisze o łasce, o niewyczerpanej łasce. A łaska to jest niezasłużona życzliwość.
Dlatego chcemy Ci, Panie, podziękować za to, że chociaż w żaden sposób sobie nie zasłużyliśmy, Ty każdego dnia dajesz nam niezliczone dowody swojej życzliwości i miłego nastawienia do nas, chęci błogosławienia i prowadzenia nas, chociaż jesteśmy zbuntowani przeciwko Tobie i chociaż często ciągnie nas do tego, co złe, a nie do tego, co dobre. Prosimy, Panie, aby Twoja determinacja i Twoja miłość zdobyła nasze serca i wygrała je dla Twojego Królestwa. Prosimy o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy czas, który mogliśmy spędzić razem. Życzę Wam Bożych błogosławieństw w dzisiejszym dniu. Zachęcam do tego, abyście subskrybowali nasz kanał, żebyście regularnie odwiedzali go każdego dnia, zostawiali komentarze, lajki. Jeżeli macie jakieś pytania czy doświadczenia, którymi chcielibyście się podzielić, zachęcamy do tego, żebyście zostawili właśnie je w komentarzach albo nawet napisali prywatną wiadomość, czy es em esem, czy mailem, może zadzwonili, jeżeli macie chęć porozmawiać, podzielić się tym bezpośrednio. Zawsze jest to mile widziane i bardzo chętnie będziemy odpowiadać na Wasze wiadomości, słuchać Waszych doświadczeń. Na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.